No, witam na kanale niniek333. Tu teraz będzie taki filmik 4-minutowy, myślę, wyjdzie. Takie, no takie troszkę tutaj Niuńka puszczę, sobie pobiega, a więc no, puszczam Niuńka. No już. I tak moje maluteńkie moje, tak. Nie, pójdź sobie już, pójdź sobie już. Nie. Co Niuniuś? No. No i tam troszkę, no Niuniuś. To, co mnie tak wąchasz, co mnie tak obwąchujesz? No idź tam, idź, idź, idź. Niuniu. Co Niuniuś, co? Co Niuniuś? Gdzie Zarek? Gdzie kamera? No, gdzie kamera? No, gdzie kamerzysta? No, gdzie kamerzysta? Gdzie? Gdzie? Tam? Tak? No. Niuniuś. No, tak? Co Niuniuś? Co? Niuniuś. Ty, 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 ty. Co Niuniuś? No idź się pokaż do kamery. Co? Tak. Tak. Oj, oj, oj. No co Niuniuś? Za wysoko? Aha, i tak, dla informacji, jeszcze Niunkowa klatka nie przyszła, ponieważ wyszły jakieś komplikacje. Niestety zamówiłem inną klatkę. Myślę, że troszkę większą, odrobinkę większa jest. Chyba o 2 cm. No, no zobaczcie, no.
Niuniuś, Niuniuś, chodź. Widzicie, jaki to niuniuś jest? No. No, niuniuś. Niuniuś, tak. Wezmę to może następny. Chodź, chodź, malutki mój, co? Co mój malutki? Co mój malutki? Co mój malutki? No to teraz już się z wami żegnam. Ludzie, cześć!